Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu na tydzień od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co możecie czekać w tym tygodniu w poszczególnych sferach życia. I są to praca, single, relacje oraz bliscy. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli to czytanie rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne oraz typu wybierz talię. Dla singli, na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już, nie przedłużając, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Tak naprawdę całość czytania będzie podzielona na cztery części. Na początku czytanie na pracę, finanse, później dla singli, dla relacji, związków i na koniec bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Praca, finanse. As mieczy, as pentakli, cesarzowa, w tle wisielec. Single, dwójka kielichów, dziesiątka pentakli, trójka monet, czwórka kielichów w tle. Relacje, królowa buław, dwójka buław, szóstka pentakli i królowa pentakli w tle.
Dziewiątka buław, jeśli chodzi o bliskich. Ósemka buław i gwiazda. Rycerz buław w tle. Ok, zaczynamy od pracy finansów. I mamy tutaj tak. Asa mieczy, asa pentakli, cesarzową i wisielca. Cieka- właśnie tak na początku pomyślałem, bardzo dobre karty i będzie się dużo działo. <laughs> Do momentu, kiedy w tle nie zobaczyłem wisielca. Poważnie. Um, tutaj mamy energię mówiące o tym, że wy postanawiacie tutaj um, iść w nowe projekty. Tak, zastanawiacie się, as mieczy oznaczający szczerość wobec siebie, postawienie tak naprawdę całości troszeczkę na ostrzu noża i tutaj zastanawiacie się, gdzie można by było coś nowego zacząć. Coś takiego, co by dało wam spełnienie, bo macie kartę cesarzową, czyli macie takie może poczucie w pracy, że nie wszystkie swoje możliwości tutaj wykorzystujecie i chcielibyście robić coś innego, co by was bardziej realizowało i doprowadzało do tego, że wy tutaj będziecie bardziej się rozwijać. No i okej. I do tej pory jest w porządku. I w tle macie wisielca. To tak jakby, jakbyście w tym momencie nie mogli czegoś zmienić w swoim życiu. Bo wisielec jest kartą taką blokującą, która mówi, że no dobrze, chciałbym, ale tu się nie wydarzy. Przynajmniej nie teraz. Więc ten tydzień, pomimo waszej chęci e, zmienienia czegoś, doprowadzenia do tego, że, że gdzieś e, będziecie robić coś innego, no niestety, ale to się realizować nie będzie, bo jest tutaj wisielec, tak? Czyli z jednej strony coś planować, chcieć, mieć pomysł, a z drugiej, no nie w tym momencie. Więc tak jak mówię, te energie są takie, że one mówią wprost, że no niestety, ale coś się tutaj nie uda i coś będzie tutaj blokowane przez, przez jakieś wasze ograniczenia tak naprawdę. Tak jak mówię, może macie jakieś zobowiązania, które teraz uniemożliwiają wam zmianę. <clears throat> Może po prostu też uznajecie, że to nie jest najlepszy czas dla was, może się skupiacie na czymś innym i dodatkowe zmiany tutaj, pomimo chęci, nie wchodzą w tym momencie w grę. Jeśli chodzi o singli, mamy tutaj dwójkę Dwójkę kielichów, dziesiątkę kielichów, trójkę, przepraszam, dziesiątkę monet, trójkę monet i mm, czwórkę kielichów. Kurczę, te energie są dziwne, dlatego że mm, mm, to wygląda tak, jakbyście tutaj oczekiwali na jakiś nowy początek z kimś, chcieli nad czymś pracować i, i tutaj to by wam dało stabilizację, taką, e, takie spełnienie bardziej. I przez to, że to się nie dzieje, nie jesteście zainteresowani czymś innym. Bo popatrzcie, w tle tego wszystkiego jest ta piątka, e, czwórka kielichów, przepraszam. Ktoś tutaj, są tutaj kielichy, ale ktoś tutaj jest niezadowolony. Tutaj kolejne opcje jakby są podsuwane, ale to nie jest to. Albo wy tutaj na kogoś czekacie, albo macie w głowie jakąś już konkretną, upatrzoną osobę dla siebie i kiedy pojawiają się inne, nie jesteście nimi zainteresowane. Czyli albo tęsknicie za byłym, byłą, albo macie na horyzoncie kogoś, kto wam się bardzo podoba i chcielibyście z tą osobą coś realizować, a kiedy pojawiają się inne, nowe opcje, to uznajecie, że to nie jest to. Bo to nie jest ta osoba, na którą tutaj liczycie, o której tutaj myślicie. Tak to tutaj wygląda. Chcielibyście pracować nad tą relacją, którą macie na myśli, natomiast inne troszeczkę tak odstawiacie na bok. No, tak to tutaj wygląda. No pytanie, czy, czy wasze czekanie tutaj coś da? Czy czekając na kogoś konkretnego nie stracicie innych dobrych możliwości, które tutaj mogą przed wami być e, przedstawiane, znaczy mogą tutaj do was przychodzić, nie? Widać, że wy tutaj po prostu jesteście nastawieni na coś konkretnego. Przejdźmy sobie dalej. A dalej mamy um, relacje, związki. Królowa buław, dwójka buław, um, szóstka, szóstka pentakli i królowa pentakli.
Wygląda na to, że wy i wasz partner tutaj stoicie przed jakimś wyborem odnośnie um, zarządzania własnymi finansami. Możliwe, że tutaj musicie po prostu się na coś zdecydować. Musicie działać w którymś konkretnym kierunku. Może macie jakieś zasoby materialne i zastanawiacie się, w co by tutaj zainwestować, albo co by tutaj kupić, co jest tutaj wam najpotrzebniejsze, co w tym momencie byłoby dla was odpowiednie. I co da wam po pierwsze może zyski, a po drugie, jeżeli zamierzacie coś kupić, co będzie dla was w tym momencie takie najtrwalsze, w sensie takim, że najwięcej będziecie z tego korzystać, nie? Co by tutaj, jeżeli macie jakieś tutaj wolne środki, na co by tutaj sobie wydać, żeby to na co dzień mi się jak najbardziej przydawało. Więc tutaj stoicie przed jakimś wyborem i mam wrażenie, że tak jakby ze względu na rosnące ceny i tak naprawdę na bardzo zmienną sytuację chcecie podjąć jakąś decyzję dość szybko. Natomiast z jednej strony chcecie szybko, a z drugiej i zdecydowanie, a z drugiej tutaj oglądacie dostępne opcje na piątą, dziesiątą stronę, więc mm, to jest takie, wiecie, e, szybko zdecydować, ale dobrze zdecydować. Szybko, ale to, żeby mi dało zysk i dało mi to, czego tutaj potrzebuję. Ok. Przejdźmy sobie teraz do bliskich, czyli rodziny, przyjaciół, najbliższego otoczenia. Tutaj mamy dziewiątkę, <clears throat> dziewiątkę buław, ósemkę buław, gwiazdę i rycerza buław. Wygląda na to, że wy w tym tygodniu będziecie tacy, jeśli chodzi o życie towarzyskie, powiedziałbym, że troszeczkę zamknięci, będziecie potrzebowali odpocząć, gdzieś troszeczkę, mam wrażenie, że będziecie się izolować, ale ktoś wam tutaj nie pozwoli, bo macie tego rycerza buław. Ktoś tutaj przyjdzie i powie, jest fajny koncert, idziemy, bo mamy tutaj e, kartę e, gwiazdy, czyli kartę okazji i obok mamy kartę e, ósemki buław, czyli wiadomości, czyli wiecie, mm, ktoś tutaj zobaczy, że wy się nie najlepiej czujecie, potrzebujecie jakby tego, żeby was troszeczkę rozruszać e, i tutaj przyjdzie z fajną propozycją, nie, powie wam, dobra, ja wiem, że chcesz odpocząć, ale ja mam lepszy pomysł. A co gdybyśmy poszli tu, tak? A co gdybyśmy zrobili to? Ktoś tutaj taki, może macie taką energiczną osobę w waszym otoczeniu, która, no jeżeli widzi, że potrzebujecie jakby tego, żeby troszeczkę się wami zająć, to nie ma, nie ma tym, z tym problemu i od razu coś dla was tutaj fajnego wymyśla, nie? Coś, żebyście tutaj nie zostali sami, coś, żebyście tutaj się trochę rozruszali, coś, żebyście poczuli się fajnie i żebyście tutaj byli tacy w ruchu, nie? Więc zresztą to jest też energia ognia, tak jak i wasza. Czyli bardzo prawdopodobne, że baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie jest to taka osoba po prostu żywiołowa, która ma bardzo dużo pomysłów, bardzo lubi je realizować i taka jest tym wszystkim energiczna i z przekonaniem zawsze potrafi tutaj do Was dotrzeć, nie? Więc tak jak mówię, pomimo jakichś Waszych tutaj niechęci w tym tygodniu do tego, żeby em, jakoś tam się udzielać towarzysko, wygląda na to, że em, ktoś tutaj będzie miał inny plan i uda się tej osobie prawdopodobnie ten plan zrealizować, bo to wszystko już zależy od Was. Moje kochane strzelce, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego tygodnia. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.